Hej, dzisiaj mam dla Was trochę inny filmik, bo wiecie, że ja ogólnie nie nagrywam hauli, kiedyś już powiedziałam, że nie ma mowy, nigdy nie nagram. Jednak e, ostatnio był Black Friday, e, czarny piątek, czyli wszystko jest przecenione w Stanach i właściwie teraz w Europie też e, są do minus siedemdziesiąt procent. E, będę Wam mówić, co gdzie kupiłam, jednak nie pamiętam, jakie były te zniżki e, na wszystko, ale stwierdziłam, że Wam pokażę, bo to jest pierwszy raz, jak tak naprawdę robię takie ogromne zakupy na Black Friday. E, są tu też rzeczy, które e, kupiła moja mama ze mną, więc e, wydaje się ogromne, ale nie wszystko jest moje, więc nie martwcie się, jak chcecie podliczać moje rachunki, linki do wszystkich rzeczy będą w opisie, nie tutaj, e, bo niestety ja nie lubię, jak ludzie podliczają moje rachunki, więc jeśli komuś się będzie chciało, to zapraszam do opisu i możecie, e, od razu mówię, że ja ogólnie nie robię dużo zakupów w ciągu roku, ze względu na to, że nie mam na to takiej potrzeby, więc e, raz w roku właściwie fajnie tak trochę zaszaleć i sobie kupić jakieś różne rzeczy, e, ale to tak właściwie raz w roku i ogólnie nie tak jakoś zakupy teraz w ogóle do mnie nie przemawiają i, i tylko pójdę coś kupić, jak muszę. Ale przejdźmy do haulu, bo sama chcę zobaczyć, co ja tutaj mam, bo to jest taki też unboxing, e, nie widziałam tego wcześniej. E, I już trochę zapominałam, co gdzie pozamawiałam i też niektóre rzeczy to są takie prezenty w ramach Black Friday, więc wszystko Wam zaraz powiem, więc przechodzimy do filmu. Więc zacznę od chyba największej paczki, jest to paczka z Nasty Gal. E, Nasty Gal jest amerykańskim sklepem, więc niestety płaciłam cło. E, ogólnie z moich zakupów wyszło mi e, około minus pięćdziesiąt procent, ale miałam czterdzieści dolarów cła. A więc postawię to tutaj i będę po prostu tak zbierać, bo mi będzie łatwiej. Ok, a więc pierwsza rzecz, zobaczę, jak wygląda to na żywo. Kupiłam taki zwykły czarny kardigan yy, z tej strony. On jest trochę luźny, yy, ale ja ogólnie lubię długie swetry, więc to było idealne. I do tego jest czarny, ostatnio noszę dużo czarnego i białego i szarego, a nie noszę kolorów, więc yy, będę mówiła Wam, jak się sprawuje. Ale z tego jest fajny materiał tak naprawdę, myślałam, że będzie o wiele gorszy. Yy, nigdy na Nasty Gal wcześniej kupowałam, ale ten wydaje się dosyć fajny. Kolejny sweter to jest taki srebrny, trochę metaliczny. Myślałam szczerze, że będzie trochę dłuższy, bo na stronie wyglądał na dłuższy, ale właściwie to też fajne i bardzo mi się spodobał, bo jest taki właśnie srebrny, metaliczny. Na Nasty Gal wszystko, co było przecenione, było czarne, ale akurat wpadłam na ten sweter i właściwie był bardzo tani, jak na Nasty Gal, tak to powiedzmy. I od razu mi się spodobał, więc też wzięłam go. Kolejna rzecz, to taki, jakby to powiedzieć, o, to jest taki jakby Stanik, bluzka, jak chcecie. E, tak, przymierzam na sobie w tej chwili. E, mam nadzieję, że rozmiar dobry jest, e, ale powinien być, bo to się też rozciąga, to jest taka elastyczna skóra. I fajnie wygląda, e, wygląda tak jak na zdjęciach, więc jak coś chcecie. I to jest, no, to jest Nastigalowe, inne to mają inne metki. E, nie jestem pewna, o co chodzi i co to jest. To, z tego co wiem, jest taki top. E, bardzo zwykły, nie był drogi, chyba trzy dolary, coś takiego. E, zwykła bluzka czarna, jest tutaj właśnie bardziej pod szyję. E, też ma tutaj takie fajne wycięcia. I ostatnia rzecz e, z Nasty Gala, którą mam, jest taka koszula, bluzka, zobaczymy jak wygląda na żywo. Która też właśnie była na przecenie, nie na Black Friday, ale na innej, Nasty Galowej. Bardzo mi się spodobała, bo jest trochę taka boho, nie wiem jak to nawet nazwać, ale ma po prostu takie kwiaty, yy, taki rękaw. Ogólnie jest bardzo fajna yy, i to tak naprawdę na wszystko z Nasty Gala. Yy, mam dużo takich rzeczy. Jeśli kogoś interesuje, nie wiem, może komuś mogę wysłać, nie wiem, ktoś chce mieć oryginalne rękawy. Mam dwie paczki z American Apparel i to jest dlatego, że jedną mi wysłali od razu, ale innych rzeczy w ogóle nie mieli w magazynie, więc musieli mi z jakiegoś sklepu wysyłać. I no tak, więc tu są te jeansy. Jedne są moje, drugie są mojej mamy. Kupiliśmy sobie dokładnie takie same, yy, bo z moją mamą jesteśmy jak siostry prawie, ale są to zwykłe, standardowe, czarne jeansy. Yy, nie można tu o wiele więcej pokazywać. Yy, nie są to easy jeans, to są e, four-way side zipper pants, czyli to znaczy, że mają tutaj po prostu suwaki e, na samym dole i to jest też tward, twardszy jeans niż easy jeans. Ostatnio easy jeans mi się strasznie niszczą, e, za dużo je noszę, więc uznałam, że może kupię sobie coś twardszego jeansu i padło właśnie na te spodnie. Trzyma. I to jest moje, czyli tak naprawdę dwie rzeczy mam. Kupiłam sobie taką, myślałam, że zieloną w końcu wzięłam, ale kupiłam sobie taką pudrową, dużą koszulę i kupiłam ten kolor ze względu na to, że on najmniej prześwituje, bo jak widzicie, ten materiał jest bardzo cienki. I chciałam kupić zieloną, ale przy tych ciemniejszych koszulach na zdjęciach było widać, że one bardzo jakby prześwitują i wszystko widać, a ja nie lubię nosić bluzek pod koszulami, a jednak u nas założyć stanik i na to koszulę to tak, nie wiem, w Polsce nie wypada po prostu gdzie indziej. Ja rozumiem, bym tak wyszła, ale zdecydowałam się na taki pudrowy kolor. Na kamerze widzę, że wygląda taki różowawy, ale tak naprawdę jak ja na, na to patrzę, jest taki pudrowy, chociaż na zdjęciach był jeszcze bardziej taki yy, beżowy, tak to nazwijmy. Kolejna paczka to jest z Chin, czyli już wiem, co to jest. To jest właściwie prezent. Mam paczkę W paczce, dzięki. Okej, mam. Y, to jest od, y, jak to się czyta? Ją, Yoins, Ją. Y, musicie sami wymyślić sobie, jak to się czyta. A, to nie muszę nawet ten. Y, więc sobie zamówiłam y, taki sweter. Ostatnio wszyscy go mają, ale mi się podobał i zawsze chciałam sobie go zamówić, ale nigdy nie miałam okazji, więc akurat sobie zamówiłam tutaj ten. Jest czarny, więc mi się to bardzo podoba. Jutro go chyba założę do szkoły w ogóle. Jest z takiego cienkiego materiału. Myślałam, że będzie o wiele grubszy, chociaż właściwie mi to też nie przeszkadza, jakby nie mam tutaj takich preferencji. Yy, ale fakt jest taki, że myślałam, że to będzie grubszy materiał. I drugą rzecz, którą sobie kupiłam, to jest taka marynarka. Ona jest długa, w paski, e, no muszę ją wyprasować i zobaczymy, jak będzie wyglądała. Wzięłam sobie Elkę, bo bałam się, że będzie za mała, chociaż zobaczymy. Na razie to wygląda na sporą, ale ona ma być luźna. E, ale kombinujemy. Zobaczymy, jak to będzie. Ale bardzo mi się te paski podobały. Kolejna paczka z Urban Outfitters. Wysłali mi maila chyba, że jeszcze ma być jedna paczka, ale nie mogłam się doczekać, chciałam po prostu wszystko otworzyć, więc to teraz nagrywam. A więc tak, y, mam tu taki naszyjnik, więc jest to taki naszyjnik y, bardzo neutralny z tym kamieniem. Widziałam taki na Etsy, jednak y, większość z nich y, leci ze Stanów jakoś, czy gdzieś z Azji, a Urban Outfitters wysyłają z Anglii, więc wiele łatwiejsza dostawa po prostu. Ale ogólnie naszyjnik jest bardzo ładny yy, i mi się strasznie spodobał, nie był też bardzo drogi. Pierwsza spódnica to jest taka, yy, wygląda trochę jak z lumpeksu, nie? Ale właśnie zawsze takiej szukałam i nigdzie nie mogłam znaleźć. Zwykły taki kolor na guziki po prostu, też była właśnie przeceniona, nie wiem jak, a to są takie guziki. A to super. Myślałam, że będę musiała wszystko zapinać. No jestem z niej zadowolona, fajnie wygląda i wygląda, że rozmiar jest ok, chociaż muszę zobaczyć, bo patrzyłam na ich rozmiary i wzięłam M-kę, zdecydowałam, że to na mnie jest ok. Chociaż nie wiem, czy S-ka nie byłaby lepsza, ale zobaczymy. I kolejna spódnica to jest taka srebrna, yy, taka spódnica i kurczę, mam wrażenie, że za dużo kupiłam, bo ona jest na gumkę, ale mają, to, mają te rozmiary yy, trochę inaczej napisane niż ra- tak naprawdę. Yy, zobaczymy. Mam wrażenie, że trochę za duża jest. Trochę. I tutaj coś jeszcze dostałam. Jeszcze mi brakuje jednej koszuli, którą muszę dosłać po prostu. I nie, i dostałam od nich gazetę. Jej! I ostatnia jest to taka paczka z Topshopu. Jest to też coś mojej mamy. Też były spore przeceny na Topshopie i było na niej tyle osób, jak kupowałam, że po prostu się zawieszała i nic nie byłam w stanie po prostu kupić. Okej, więc to jest kurtka, którą sobie kupiłam. Kosztowała około czterdzieści funtów, a tu na metce jest napisane siedemdziesiąt. Wygląda tak, nie wiem, czy cokolwiek widać. Wygląda dokładnie jak taka jedna kurtka Wanga sprzed kilku sezonów. Jest ta na suwak i z takiej fajnej wełny jakiejś, nie wiem, taki pewnie poliester, ale wygląda jak wełna. Ach, Tak ona wygląda, jak jest rozpięta. Tu z boku ma kieszenie takie i tu też takie futerko. Wygląda na dosyć ciepłą, na wiele cieplejszą niż na zdjęciach, więc to mi się bardzo podoba, bo teraz jednak robi się strasznie zimno u nas, więc fajnie, że mam coś takiego ciepłego. Jutro pewnie też ją założę. Kurczę, jutro wszystko założę i w ten weekend też wszystko założę. To jest sukienka. Też mam nadzieję, że dobry rozmiar. Jakby ja wolę kupować przez internet, bo jestem bardzo leniwa i nie, nie chce mi się chodzić do sklepów, a wysyłkę mam często za darmo. Yy. Jest to taka sukienka, yy, ona jest takiej dzianiny, bardzo mi przypomina Celine, yy, a ja zakochałam się w tej kolekcji Celine, więc yy, jak zobaczyłam po prostu ten sweter, który jest też pod szyję, ostatnio mam coś, że kocham rzeczy, które są tak właśnie pod szyję i ona też nie jest bardzo długa, za to jest trochę luźna i może kurczę ją jutro założę, nie wiem, mam problem. Kupiłam sobie majtki, mogę Wam też je pokazać, a mam nawet na wieszaku, może sobie je powieszę, ale ja kocham majtki z Topshopa, yy, nie wiem, czy kiedyś widzieliście moje majtki Batmana. W każdym razie mam tutaj, kurde, mam Homera, mam Homera w czepku i w majtkach i w stringach, nie? Yy, znajdźcie mi lepsze majtki. Zaraz Wam jeszcze lepsze pokażę. W każdym razie majtki z Topshopa są zawsze super, bo mają dziwne rzeczy, takie jak na przykład Homer z czepkiem na głowie, w stringach. Dla mnie super, kocham takie majtki nosić. Nie wiem, zawsze dzień jest lepszy. Nie wiem, jak to mogę wytłumaczyć, ale jakoś to tak działa. O. Znaczy, jak to komuś może się nie podobać? Czy wy widzicie, co to jest? To jest pies z czapką świąteczną na głowie i będę miała coś takiego i na tyłku, i na... wiemy na czym. Kolejna rzecz, sweter. Kolejne moje uzależnienie, swetry. Taki zwykły, też klasyczny kolor. Zobaczycie, może też kiedyś Wam pokażę, ma fajne wycięcie tutaj z przodu. Takie też bardzo neutralne, nie jest zbyt duże i też jest trochę tak pod szyją, ale jest takim V. Z tyłu klasyczny, zwykły i materiał jest też bardzo fajny, ciepły. Nie jest właśnie gruby, ale nie jest cienki, jest coś takiego pomiędzy, ale po dotyku można powiedzieć, że jest taki właśnie bardzo przyjemny i będzie ciepły do noszenia. I ostatnia rzecz, ostatnia rzecz, a nie, mam dwie rzeczy. Tak, to pokażę Wam jeszcze kończąc y, moją y, przygodę z majtkami topshopowymi. Y, jak znajdziecie jakieś fajne majtki kiedyś na Topshopie, możecie mi podesłać linka, ja zawsze sobie tam wybiorę. W każdym razie kupiłam sobie pingwiny i czekajcie, co to jest? Tak, kupiłam sobie jeansy. E, moja koleżanka e, Vanessa z kanału Don't Take Us Personally, e, podam tutaj linka, sobie kupiła. Zakładam, że to jest same albo bardzo podobne, e, też w Topshopie i właśnie jak zobaczyłam, to mam takie okej, czarne jeansy bardzo mi się podobają, muszę kupić, ale znowu jestem za leniwa.
żeby pójść do sklepu. Więc jeansy są z wysokim stanem i mają tutaj dziurę, po prostu zwykłe czarne z dziurą. To mi się bardzo spodobało. I też są takie elastyczne tutaj, to jest bardzo fajne, bo nie przepadam, jak jeansy z wysokim stanem są takie za twarde i po prostu nic za bardzo nie można w nich zrobić, nie można się ruszyć. Ale to są właśnie fajne, elastyczne. Jej, będę mogła gimnastykować się. I tak naprawdę to był mój cały haul. Jak patrzę na ziemię tutaj, co tu się dzieje, to po prostu jestem... No, jakby mój śmietnik nie pomieści ilości papierów, które te wszystkie firmy wysyłają w paczkach. E, ogólnie jestem bardzo zadowolona z zakupów i jestem zadowolona, że bardzo szybko wszystko przyszło, pomimo tego, że wszystko było z zagranicy. No ale jednak wysyłają zdecydowanie za dużo różnych papierów i pudełek, nie wiadomo po co. E, widocznie mi się to podoba i lubią tak robić, myślą, że ludzie będą zadowoleni. Fakt jest taki, że jak ja widzę takie pudełko, jestem mega szczęśliwa, chociaż jednak jak otwieram i widzę, że są trzy rzeczy, tak jak w Nastygalu, a reszta to to no po prostu nie do końca wiem, co zrobić z tym, nie? Jakby mam to wykorzystać do czegoś, czy nie wiem. Yy, w każdym razie, no, jestem zadowolona z zakupów, chyba mój najfajniejszy zakup, jakby to, co mi się najbardziej podoba. Ogólnie mówiąc, to Topshop i szczególnie majtki. Nie pokażę ich Wam na sobie, ponieważ yy, nie chcecie tego widzieć. Yy, I no, i to właściwie na tyle z mojego filmiku. Dajcie mi znać, czy się Wam podobał i czy macie właściwie coś z tych ubrań i co Wy sobie kupiliście na Black Friday. Też jestem ciekawa i mam nadzieję, że Wam też się mój haul spodobał. Dawno ich nie robiłam i wyszłam pewnie z wprawy i tak ogólnie mówię, że kolejnego haulu raczej nie będzie, chyba że też jakiś taki okazyjny, fajny. I no, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Znowu to powtarzam. Eee, więc pa pa i do następnego filmiku.
But I would walk five hundred miles and I would walk five hundred more to be the man.